Siemano ludziska, z tej strony Kirito i witam was na kolejnym materiale już z Pokémon Ultra Moon Randomizer Nuzlocke. Tutaj jesteśmy w takim miejscu, gdzie ja bym chciał zobaczyć swoje Pokémony. Razem z nami jest oczywiście Jacob, czyli Fire Dragon Turtonator. Może wam lepiej to nie tak, tylko tak. Jakbyście chcieli wiedzieć, to tak można zmieniać klawiszem F9 dla niewtajemniczonych. Dalej mamy Alwiska, Terakata, Fluffy Lazar, Kabuto Paweku, Misiula Polpitoad i Seven V2 z Clear Body La Rock. Jakby ktoś się pytał, jak ekspię Pokemony, że inne nie dostają, po prostu wyjmuję wszystkie do peceta i tylko jednego ekspię w danym momencie. Tak jest zdecydowanie szybciej. Dobra, dawaj mapę, a nie będziesz mi tu pierdylił o nim. Dobra, idziemy tutaj, bo tutaj chcą, żebyśmy poszli. Czy to będzie o nowy kamień Z? Tak, chyba o nowy kamień Z, Waterium Z. A ja nie wiem, czy ja mam jakiś A nie, powinienem mieć jakiś wodny atak. Super, będziemy mogli pływać, więc jest cacy. Czy to jest nowe miejsce? Poczekajcie. Na chwilkę muszę stąd wyjść. No dosłownie chwilkę. Tak, to będzie nowe miejsce. Trial start. Drodzy widzowie, to jest nowe miejsce, miejsce wyzwania. Lana nas będzie uczyła pływać pewnie. Musimy łowić ryby pewnie. A i wishy-washy i tak dalej. Tak, chcemy użyć wodnego Laprasa do pływania. Tu możemy sobie powalczyć z tą panią. Z panienką. Która ma Giratinę. Taki szkrab i ma takiego Pokemona. Zacząłbym po prostu od Breakers i Blitz, bo jest to jednak <clears throat> atak typu normalnego, który powinien zadziałać fajnie.
A, zablokowała mi go. Zobaczmy Brutal Swinga. Na pewno Toxic Orb pomoże nam, bo będzie dostawała damage od trucizny, więc jest kozak. Dobrze, że to nie jest mega ewolucja Giratiny. Dobrze, szkoda, że to nie działa jak typowo Toxic, że z każdą turą po prostu coraz więcej zabiera, ale myślę, że to będzie łatwa walka z Giratiną. Jacob tutaj sobie radzi ładnie. Fasad. Nie, nie chcę fasada. To ja bym... Albo dobra, już nie będę się kusił, ale... Czy mogę złapać tą Froslass? Bo to jest nowe miejsce. Czy mogę złapać tą Froslass? Nie, nie mogę w trakcie tego, więc dopiero jak trial się skończy, będziemy mogli pokonać. No to jest duch, więc Brutal Swing działa dobrze. Więc potem będziemy mogli złapać tutaj Pokemonka. Więc będzie super, nasze szeregi się powiększą. Tu jest kolejne, więc trzeba pokonać. O, lodowe Pokemony w ogóle na razie spotykamy tutaj. Avalanche. Na Avalanche'a to ja bym zmienił Pokemona. Użył Lazara może. Bo Lazar ma na przykład wodny atak. Z tego co pamiętam, ale tu nie chodzi o wodny atak, tylko o A nie, ja się... Czy ja mam jakieś... Nie mam... No dobra, no to potrzebuję ta Seven. No spoko, spoko, Wipeouta użyłeś. Myślę, że Thunder Punch. Bądź co bądź jest to też Punch, więc powinien zadziałać dobrze. No ale Thunder Punchik. No będziemy Thunder Punchami, niech Seven troszeczkę powalczy. Raczej Avalanche nawet skryta nic nam nie zrobi, jednak Seven jest bardzo bulky Pokemonem. To było super efektywne, ale jesteśmy szybsi, więc myślę, że Avalanche pada. Super. Alwisek, Misiula, Expion.
O, tutaj spłynęły Wishiwashi. Ja bym ogólnie może Alwiska damy zamiast Jacoba na pierwsze miejsce. Tylko się zastanawiam, jak tam zejść. No, przedmiot do sprzedania, super. Zawsze to dodatkowy hajsik. Dobrze, że teraz nas tutaj nie łapią te. O, kolejne dwa do pokonania. No dobra, no to płyniemy. Dobra, rozwalmy tutaj. O, Ariados, spoko. Pokémon robaczy. Przydałby się jakiś ognisty atak, ale chyba nie mam nic. Może Lounge'a będzie normalnie efektywny. <laughs> Water Spout. Deszcz wywołał, spoko. Dzwoni po pomoc i się pojawia Kombi, czyli jest dwóch na jednego, a ja słyszałem, że to w ogóle banda łysego. Ale pozbądźmy się najpierw tego Ariadosa. Kombi nie będzie aż takim problemem, mam nadzieję, chyba że nie ma jakiś wodny atak, który nas zabije na hita. Albo trzyma kryształ Z. Bo tak też może być, bo Pokémony mają randomowe itemy. No i myślę, że quick attack na Kombi, na dwa hity zejdzie, <clears throat> bo się boostuje. Jednak atak z priority to jest bardzo fajna sprawa. Dobra, idziemy po drugiego. Zobaczmy, co tu będzie. Abomasnow, ciekawy Pokémon. Lubiany przez niektórych bardzo. Mam nadzieję, że nie ma mega ewolucji. Z-Power, który bym nie użył, to i tak użyję tego samego. Ciekawi mnie, możecie mi w komentarzu napisać, czy jest coś takiego, że jak atak ma priority i użyjemy Z-Powera na tym ataku, to ten atak wtedy też ma priority, ten Z-atak. Bo to mnie ciekawi. No raczej to nam nie powinno zrobić, bo jesteśmy typu ciemność, więc... Ciekawe, że dałeś Hoppipa, który też jest wrażliwy, ale... O, Abomasnow się zakopał, więc... Może dajmy Misiule, która jest niewrażliwa na ataki typu ziemnego zbytnio. Właśnie o tym mówię. No niestety Terrakat by trochę dostał, bo jest typem ognistym. Może fake aucik na Abomasnow. Dopiero przyszliśmy, sflinchowany, super. No i myślę, że Hoppip nas powąchał, ale Hail go zabił. Tak, znowu musimy przepłynąć na drugą stronę. Pobiec na dół. No i myślę, że to już jest ostatni ten. Jeden tylko, więc wydaje mi się, że to jest już chyba ostatni. No i tu jest Wishiwashi jako totem. Ja bym wziął plecak i w ogóle użył kilku super potionów, na przykład Sevenowi. W sumie mam jakieś potiony, to można by ich pozbyć tutaj. O, op, op. Tutaj nic, no i misiula. O, do fulla. Żeby nie zrobić gafy. Aha! Zobaczcie, Giga Araquanid. <laughs> A tutaj mamy Meloettę jako totem. Nie dość, że powinien być Wishiwashi, pojawił się Araquanid jako ten, a w końcu walczymy z Meloettą, która jest na 20 poziomie, jeszcze zboostowana. Ja bym użył jednak tego ataku Chip Away, czyli nie ma jednak priority. Dobra, nie musi. Ale też możecie napisać w komentarzu, jak wam dzionek mijał na przykład, bo ciekawi mnie to bardzo. Możecie też zostawić subika, jeśli jeszcze tego nie robicie. Nic was co nie kosztuje, a mi pomaga w rozwoju. Niech nic nie przybywa. O Jezu, Lickitung jeszcze. Dobra. Dokończmy sprawę z Meloettą, bo ona jest zboostowana. Alwisek 26 level. Tutaj level idzie jak szalony. Lazar namierzył mnie, super. Ja bym użył lunge'a na Lickitungu. Dwa. Starczy ci tego. I jeszcze jeden lunge i myślę, że zakończymy i będziemy mogli wrócić po Pokemonka. Ciekawe, co nam się trafi jako pierwsze. Powiem wam, widzowie, że mógłbym kiedyś spróbować Shiny Locka zrobić, ale na to potrzeba tyle czasu. Ale mamy Waterium Z, więc jest kozak. Można dać Lazarowi, bo Lazar niechcący mu zmieniłem atak z walczącego na wodny, więc będzie miał akurat. O, dostajemy Fishing Rod, super. Się na pewno przyda. Pamiętam, że w pierwszym mieście, żeby zdobyć totem, trzeba było właśnie pierdyknąć.
O, przeniesie nas do centrum Pokémon, super, to się wyleczymy, zanim pójdziemy z powrotem złapać Pokemona. Kilka piłek mam, bo kupiłem ostatnio, więc można się pobawić. Wyleczmy nasze Pokemony. Dajcie mi dosłownie chwilkę, zaraz wracam. Przepraszam was za tą krótką chwilę, drodzy widzowie. Już tutaj wyleczyliśmy Pokemony, idziemy na miejsce trialu, bo jest to nowiutka lokacja zwana Brookley Hill. I możemy na przykład wyłowić Pokemona. Zróbmy to. Złapie się coś, czy się nie złapie, widzowie? Oczywiście, jeśli Pokemona złapiemy, którego mieliśmy bądź mamy, no to łapiemy kolejnego, no tak jak było w poprzednim materiale. No ile mam czekać? Męski czy żeński? Żeński, czyli będzie Gardevoir. Może Quick Attack nie zabije? Albo zabije na hita, super. Kryt, musiałeś Alwisek kryta sprzedać, no. W sumie mogłem się spodziewać. A poczekajcie, bo ciekawi mnie, ale nie, tutaj będzie dalej ta lokacja, bo tam nigdzie nie przechodziłem, więc no niestety straciliśmy możliwość tu złapania Pokemona. Jestem bardzo smutny z tego powodu. Teraz w sumie tu nie wejdę. Zastanawiam się, gdzie ja mam teraz iść. O, nie walczyłem z tobą? Spoko. Myślałem, że już walczyłem tu ze wszystkimi. Talonflame. Bardzo fajny Pokemonek. Mam na niego świetną kontrę, tylko niestety nie jest to Alwisek, tylko Jacob. A właśnie, muszę dać Lazarowi ten Waterium Z, żebym nie zapomniał. Walcz. Myślę, że Smackdown. Ominous Wind niewiele nam robi. A Smackdown jest 4 razy super efektywny. Jeszcze kryt wleciał, więc super. Jacob 26 level. Paweku 24, Misiula 25, Chandelure. Dalej zostańmy, bo jest to jednak Pokémon ognisty, duch, więc mamy i kontrę na jedno, i kontrę na drugo. Ten Paydaya używa, jakby chciał więcej kasy od nas, ale niestety myślę, że To raczej my go skubiemy niż on nas. Ale brawo. Chodźmy tu dalej w dół, myślę. Myślę dalej. Dziadek tu się jeszcze jakiś znalazł. Dziwne, wydawało mi się, że nie da się go ominąć, jeżeli już z nim walczyłem. Serperior, bardzo fajny Pokémon. A kurde, nie mam ciągle ataku typu ognistego i to mnie bardzo boli. Ale wydaje mi się, że ataki typu robaczego są też super efektywne na typ roślinny, więc przynajmniej jakąś kontrę na ten typ mamy. Aczkolwiek przydałby się jakiś atak ognisty. A, nie mogę stąd chyba wyjść. Co ci, Rotom, masz takie smutne oczy? <clears throat> No, nie wiem, co to jest, ale jakieś rotobusty, walec. Gdzie ja mam się teraz udać? Ja się muszę udać tu. Tutaj w dół mam ten, czyli muszę się stąd jakoś wydostać. A żeby się stąd wydostać, może być problem, widzowie. Przepuść mnie, młody. No mam Waterium Z. Miałem dać go Lazarowi. O, super. Dwa Sudowoodo. I uciekły, super. Mogę z wami zawalczyć, nie ma to problemu żadnego. Crabominable, no to mamy możliwość chyba zdobycia tego Pokemona, wydaje mi się. Ze względu na to, że mamy jego preewolucję. To jest typ walczący i wodny bodajże. Czy ja mam Pokemona, który... W sumie...
O, specdefa podwiększamy. Ja bym użył na początek Infestation, żeby go co turę obijało. Może nie jest zbyt efektywny. Tutaj Octazuka. No dość ciekawy ruch. A ja bym użył w takim wypadku Acrobaticsa, który będzie super efektywny, bo jest to typ też walczący. Na szczęście jesteśmy szybsi, ale on używa Super Potiona, co może nam przysporzyć odrobiny problemów. To był kryt i go nie zabił, więc... Ale użyjmy teraz my, skoro on użył, to i ja sobie użyję Super Potiona, bo mogę. On mnie zaatakuje teraz Endeavorem. 3 HP nam zostawił, ale życie przeleciało mi się koło nosa. Prawie że. Dobrze, że żaden Poison nie wszedł. Chociaż od drugiej czy trzeciej generacji Poison już nie zabija. Więc jest dobrze. Tylko do jednego HP spada. Dobra, mogę stąd w końcu wyjść. Road 6. Czy ja łapałem Pokemona na Road 6? Nie pamiętam. Chyba nie. Więc drodzy widzowie, na Road 6 zaraz jeszcze spojrzymy. Czy mamy jakiegoś Pokemona z Road 6? Tutaj mamy Lounge'a, użyjmy. Roselia pada, super. Archen. Archen to jest... Może tak, tak. On jest dość szybki, ale jesteśmy na szczęście szybsi. Ale obrony ma papierowe, więc... Dobrze, że nas nie zamroził. No i myślę, że Quick Attack. Speed nam spada, ale mamy atak z priority, więc nie ma co ten płakać. Ja bym się jednakowoż spróbował nasze Pokemony. Sumary. No ty to zostałeś dany, ty byłeś gdzieś tutaj powinno być właśnie. Melmede, Howl City.
Route 1, Paniola, Ranch. Nie, wydaje mi się, że na Route 6, ale możecie mnie w komentarzach poprawić. Nie łapaliśmy Pokemona, więc chociaż spróbujmy złapać tutaj Pokemonka. Co to będzie, co to będzie? Aegislash. Aegislash na levelu 14. Wydaje mi się, że nie łapaliśmy, więc... A rzućmy od razu tak. Może kogoś False Swipe'a nauczyć, bo to by się bardzo przydało do takich sytuacji, chociaż na tego Pokemona by nie zadziałało, bo jest duchem. Dobra, nic mi nie zrobisz, ale sparaliżować mnie możesz. No nic, mamy 55 Great Balli, więc spróbujmy go złapać. Nie mam zbytnio czym go obić. Może Lazar? Najwyżej wejdzie Static, to będzie zawsze to jakiś ten. Telekinezis. Spróbujmy Lickiem. Lick nie jest jakoś turbo mocny. No ale dwa razy go już nie zaatakujemy. Ale użyjmy Great Balla, może się uda. Siedź. Nie. Kurde, raz zabrakło. Ale użyjmy jeszcze raz, no to już trzy razy się obrócił, to może. Hammer Arm. Na szczęście. No, chciałbym bardzo tego Pokemona złapać, bo jest to dość dobry Pokemon. Liczę, że po prostu użyję teleportu i ucieknie, super. Dobra, przejdźmy tutaj. Hapu. No ale dobra. Dojdźmy do centrum Pokémon i na tym zakończymy dzisiejszy materiał. Alwisek. Spoko. Intimidate wchodzi. Tylko ja bym na przykład wziął Jacoba. Ze względu na Brutal Swing, który znam.
Super efektywny atak. Wow. Dobra. Bye bye Maszkaro. No, Haunter jest bardzo fajnym Pokemonem. Tak, ciągle przegrywacie i ciągle przychodzicie po baty. Tak, Drifloon może sobie odejść. Czy mogę już iść do centrum Pokémon? Proszę. Tak, ona sobie na koniu w siną dal odjeżdża. My wchodzimy tutaj do miasta Royal Avenue, do którego bym bardzo chciał tylko jedną rzecz zrobić, no. Dajcie, dajcie, dajcie. O, dziękuję. Dobra, jesteśmy w centrum Pokémon. Wyleczmy nasze poki. No i drodzy widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Niestety straciliśmy możliwość złapania dwóch Pokémonów, ale odcinek uważam, że był fajny, dlatego cześć, czołem, na razie i do następnego. Hej!